Witam Was serdecznie w drugiej części wyprawy po cmentarzach z pierwszej wojny światowej gminy Długosiodło. Kto w całości obejrzał pierwszą część, ten wie, że zostało nam jeszcze, zostało nam jeszcze pięć cmentarzy w tej gminie. Jesteśmy teraz we wsi Ostrykół Dworski. No i w tych krzakach przy hydrancie będziemy mieli, z tego co wiem, cmentarz. Dobrze, zobaczmy, co też tutaj będzie. Podobno postawiono tu jakiś czas temu brzozowy krzyż, ale niestety nie przetrwał on próby czasu. Nie wiem, czy to nie będzie oto pozostałości po tymże krzyżu. Tam dalej jakaś butelka leży. Tu z kolei mamy znicze, co? A zatem lokalni mieszkańcy potwierdzają yy, przeznaczenie tego miejsca. Ale wiecie co, tu nic więcej nie będzie poza tym. A nie, przepraszam. Zobaczcie, jakie tu mamy dwie ziemne mogiły widoczne. Tu kolejny rząd. O, jest ich tu trochę. Jak się tak ukucnie i ma głowę bliżej ziemi, to widać, że cały ten teren jest pokryty ziemnymi mogiłami. Paradoksalnie, chyba wydaje mi się, że teraz jestem w jakiejś alejce środkowej pomiędzy tymi właśnie mogiłami. No i tak, te brzozy to jest na pewno ten krzyż, który kompletnie spróchniał i rozsypał się na części. Mamy tu parę wielkich sosen, ale to będzie wszystko tak naprawdę. Wydaje mi się, że e, chyba możemy jechać dalej. Tam jakiś duży dół wykopany. Chyba. Czy może okop cmentarza? No, ale tak, to na pewno był krzyż. Zatem z Ostrykołu Dworskiego to będzie wszystko. Nie ma tej charakterystycznej białej tabliczki. A tu na tej sośnie dobrze by wyglądała. Taka mała sugestia z mojej strony. Lecimy zatem dalej.
Jesteśmy teraz na południe od wsi Ostrykół Włościański. Tutaj to już jest Nowa Wieś. Znajdował się leśny cmentarz. Natomiast nie ma po nim śladu. Podobno został całkowicie zniszczony podczas prac leśnych, więc też trudno mi powiedzieć, jaka jest jego dokładna lokalizacja. Natomiast co do poprzedniego cmentarza w Ostrykole Dworskim mogę powiedzieć, że tych mogił, które tam zobaczyłem, podobno jest około czterdziestu. Cmentarz uporządkowany w dwa tysiące szesnastym roku przez wolontariuszy. No i, i, i podobno starsi mieszkańcy twierdzili, że podczas okupacji niemieckiej, podczas drugiej wojny światowej, teren cmentarza był porządkowany przez e, przymusowych pracowników żydowskich. Z tego też powodu, skoro Niemcy interesowali się nim podobno w czasie drugiej wojny światowej, to mogło znacznie przyczynić się do jego zapomnienia, no bo okoliczni mieszkańcy mogli źle wspominać to miejsce. No a krzyż brzozowy najprawdopodobniej z roku dwa tysiące szesnastego w takim razie. Nie przedłużając, jedziemy dalej. Kolejny cmentarz figuruje jako Nowa Wieś. Po nim nie ma dzisiaj śladu e, żadnego, natomiast wiadomo, że znajdował się tutaj, gdzie ten krzyż. E, no i nie jestem jedyną osobą, która wie o takim przeznaczeniu tego miejsca, no bo zobaczcie, też ktoś znicz tutaj postawił. Myślę, że właśnie z tego powodu. E, no i wie, że są tutaj pochowani jacyś żołnierze. E, na górze napisy zmiłuj się nad nami. I to tyle właściwie, no więcej tutaj nic nie ma. Nie wiadomo, jak duży był ten cmentarz, ilu żołnierzy jest tutaj pochowanych. Śladów po mogiłach także nie ma. A obok tablica wskazuje, że są to grądy zalewne, przynajmniej do tej tablicy. Jezu wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. To jest tam napisane. Ale niczego, co odnosiłoby się do cmentarza, nie widzę. Oprócz oczywiście tego znicza, a i tam drugiego w środku. Ruszamy zatem dalej. Wieś Olszaki. Jesteśmy mocno na południe od wsi, której nawet stąd nie widać. Po prawej stronie tutaj będzie cmentarz, najprawdopodobniej żołnierzy niemieckich. Jedyne, co podobno można tutaj wciąż znaleźć, to są kształty ziemnych mogił. Ale zaraz zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. No i zobaczmy.
Co też się uda namierzyć. Już taki iglak trochę ozdobny. Z kolei nawet jakieś jagody rosną. Myślę, że na tej górce trzeba szukać pozostałości po cmentarzu. Czyżby ziemne mogiły były tutaj? Bardzo możliwe. O! To już mamy pewniaka. Patrzcie, ile tu konwali rośnie. Ale ogrom. O, tu jest okop. Dopiero. To jest cmentarz. I tutaj mogiły to już są bardzo wyraźne. Łatwe do znalezienia miejsce, jeśli się wie, gdzie jest, gdzie go szukać. Natomiast nieoznaczone. A nie, przepraszam. I oczywiście cmentarz Wielkiej Wojny tysiąc dziewięćset czternaście osiemnaście. Tu spoczywają żołnierze armii niemieckiej i rosyjskiej. Wielu z nich było Polakami. No i tak, te kształty mogił są tutaj niesamowicie dobrze widoczne. Ciemno się robi już w tych lasach. W tym lesie widzę, że trochę mi się obraz rozjeżdża. Zobaczcie, to jest bardzo łatwe dojście tam od piaszczystej drogi. Czemu tu fatalna jakość taka jest? No, niestety przy takiej ilości światła chyba tak musi być. Jakiś rozkopany dół mamy jeszcze. Te ślady mogił bardzo dobrze widoczne. Konwalie. Też tak jak mówiłem. I jest tutaj jeden znicz. Nie wiem, czy chyba go nie pokazałem w końcu. To jeszcze sobie przejdziemy. Tutaj to tabliczka. Jakieś małe dęby. Oj. To chyba będzie wszystko. W związku z tym ruszamy na ostatni już cmentarz w gminie Długosiodło. Też na nim może być trochę ciemnawo. Tak więc ruszamy. Moi drodzy, przed nami ostatni cmentarz w gminie Długosiodło. I cóż, już tu kiedyś byliśmy. Jesteśmy we wsi Adamów, Marianowo. Ciężko powiedzieć tak naprawdę do końca.
Kiedyś nagrywając filmy o pobliskich cmentarzach ewangelickich, robiłem tutaj dogrywkę, przyjechałem tutaj jeszcze drugi raz, bo okazało się, że cmentarzy jest cztery. Wtedy mi się wydawało, że to będzie to miejsce, znalazłem je na starej mapie przedwojennej bodajże. Natomiast okazało się, że jest to cmentarz z pierwszej wojny światowej. Ta dogrywka jest do obejrzenia, będziecie mieli link do filmu, w której ona się znalazła. Wtedy był piękny listopadowy dzień, świeciło słońce, przede wszystkim drzewa nie miały liści. Zobaczcie, ile tu jest konwali. To był jeden z pierwszych odcinków także, podobnie, do, podobnie jak ten, w którym wspominałem w pierwszej części. A więc można powiedzieć, że też jest to jedno z miejsc, gdzie już prawie cztery lata temu ten kanał się zaczynał. Dużo przez ten czas miałem okazję przeżyć w związku z cmentarzami. Zobaczcie, cmentarz Wielkiej Wojny tysiąc dziewięćset czternaście osiemnaście. Tu spoczywają żołnierze armii niemieckiej i rosyjskiej. Wielu z nich było Polakami. Co wtedy przy takim niskim listopadowym słońcu niesamowicie rzucało się w oczy. To mnóstwo ziemnych mogił, które są tu pięknie wyeksponowane. Teraz porastają je konwalie. No i pod tymi liśćmi przy zmierzchającym słońcu jest trochę ciemno. No ale naprawdę no, tu mamy znicz. Zachowane to wszystko jest idealnie, dużo lepiej widać to w tym filmie właśnie o cmentarzach ewangelickich wokół pobliskich bagien. Jak widzicie, przez całe te dwie części, mimo że mieliśmy aż dziewięć cmentarzy wojennych, nie pokazałem wam tak naprawdę ani jednego nagrobka. I to się chyba najbardziej rzuca w oczy, że słabo się te cmentarze zachowały, albo już na etapie zakładania takich elementów nie miały dużo. Jak widzicie, żeby nie te białe tabliczki, no to nie byłyby w ogóle oznaczone. Wiele z nich, część z nich nie jest nawet takimi tabliczkami oznaczona. To są to miejsca, które trzeba wiedzieć, gdzie ich szukać, żeby je znaleźć. Bije z nich duże zapomnienie tak naprawdę. Mam nadzieję, że dzięki moim filmom jakieś nowe osoby dowiedzą się o tych lokalizacjach, ale no też trzeba przyznać, że tak naprawdę nie są to miejsca bardzo spektakularnie wyglądające, tak żeby je polecać jakimś turystom. Bardziej tam dla takich lokalnych badaczy historii. No i osób zainteresowanych cmentarzami, tak jak ja, no to, to wiadomo, że pozycja obowiązkowa, ale tak to no nie są takie cmentarze, które w przewodnikach turystycznych mogłyby się znaleźć, w odróżnieniu od tych cmentarzy ewangelickich, które w poprzednich filmach swoich pokazywałem. Tamte poleciłbym jak najbardziej. Oczywiście nie wiem, czy są to wszystkie cmentarze. Są to wszystkie, o których tak z grubsza wiem i które tak z grubsza widać, jak się na nie pojedzie. Może być ich dużo więcej tak naprawdę w okolicy. Wiele z nich może być już kompletnie zapomnianych i, i nie, może nie być po nich żadnych śladów, ani nawet żadnych śladów ludzkiej pamięci, bo już mogły przestać istnieć już dawno i, i nikt tak naprawdę o nich nie pamięta. A tu jeszcze kolejny znicz.
A tak jak głosi ta biała tabliczka, wielu z żołnierzy armii zaborczych było Polakami wcielonymi do wojska. Wielu z pochowanych pewnie było Polakami i to być może, zwłaszcza w armii rosyjskiej, pochodzącymi z niedalekiej okolicy. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.